Cześć, Daszbur. Witam Was w moich skromnych progach. Otóż dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o tym, jak wybrać dobrą szafę na broń. Często w sieci, gdy pojawiają się tematy kupna szafy, wiele osób mówi: kup największą na dużą ilość sztuk broni i generalnie na tym cała dyskusja się kończy. Szafa natomiast powinna być dostosowana do naszych potrzeb i wymagań, dlatego jest to ogromnie istotne, aby wybrać odpowiednią szafę i odpowiednie rozwiązanie. Zacznijmy od sytuacji, gdzie twoi bliscy niekoniecznie chcą na co dzień widzieć twoją szafę na broń lub wynajmujesz mieszkanie i po prostu musisz ją schować. Szuflada to także propozycja dla tych, którzy nie mogą mieć dużej stojącej szafy lub z jakiegoś powodu chcą ją nieco bardziej schować. I szuflada tutaj jest też bardzo dyskretnym rozwiązaniem. Występuje ona w dwóch rozmiarach, to jest osiemdziesiąt i sto trzydzieści pięć centymetrów szerokości. I w sumie ją również można by było schować do szafy pod warunkiem, że ta szafa będzie odpowiedniej szerokości, aby pomieścić ją na dnie. Tak jak szuflada ma specjalny system progów i spokojnie pomieści dwie sztuki broni długiej i amunicję, pomieści też broń krótką, tak samo jak szafa do szafy ma jednopłaszczową, mocną konstrukcję, ma także dedykowane otwory do przymocowania do podłoża, jednakże warto zastanowić się wcześniej, czy możemy i powinniśmy to zrobić. Dlaczego? Pamiętajmy, że aby przymocować szafę, musimy nawiercić otwory, ustawić ją w odpowiednim miejscu, włożyć kotwy o długości minimum sześćdziesięciu pięciu milimetrów i dokręcić nakrętki. Tutaj należy pamiętać, że nie wejdzie nam wiertarka, więc całość musimy wcześniej namierzyć, wytrasować, tak? Ja natomiast nie mogę tego zrobić i wcale nie chodzi mi o to, że szkoda mi moich paneli. <laughs> Chodzi mi tutaj o to, że ogrzewanie mojego domu opiera się o pompę ciepła i ogrzewanie podłogowe. I mając ogrzewanie podłogowe, no ja nie zaryzykuję przypadkowego wiercenia się w rurkę z wodą. No i teraz pytanie, czy dyskwalifikuje mnie to jako użytkownika tej szafy? No na szczęście nie. Otóż jeszcze do niedawna nawet nie pomyślałbym pewnie o kupnie takiej szafy z uwagi na prawną konieczność przykotwienia jej. No na szczęście prawo się zmieniło i już tutaj nikt nie wymusza tego na mnie. No i otworzyło to bardzo dużą możliwość wyboru i dokonania świadomego zakupu dla osób chociażby takich jak ja i schowania szafy pod łóżkiem. Osobiście bardzo polubiłem się z tą szafą i podoba mi się to, że jest idealnie spasowana z łóżkiem i jest to świetne rozwiązanie dla każdego, kto ma na przykład dwie sztuki broni długiej i potrzebuje tak naprawdę miejsca na kilka paczek amunicji. Nie zajmuje dodatkowego miejsca, ponieważ zawsze będzie schowana pod łóżkiem, no i każdy z nas w swoim domu takie łóżko ma.